Witajcie zubrzyści, witajcie niedualni przyjaciele. Dziś plagiat, jak zresztą większość moich filmików, inspirowane wykładem Thich Nhat Hanha, który jest z kolei plagiatem wykładu, który był udziałem Gautamy Buddy na temat tego, co się dzieje ze świecą po śmierci świecy. Podobno Buddzie zadano takie pytanie, no ale co, czy jest dusza? Czy dusza istnieje? Czy, czy dusza przetrwa śmierć ciała? No i Budda powiedział, wyobraźcie sobie świecę, zapalamy świecę i świeca się wypala. Wypala się, wypala. Daje światło, daje ciepło. Budda nic nie mówił i Thich Nhat Hanh nic nie mówił na temat zapachu, ale są takie świece zapachowe, no roz, roztaczają jeszcze aromat. No ale potem, niezależnie od tego, czy ta świeca jest duża, czy mała, czy kolorowa, czy bezbarwna, taka woskowa, to się kończy. Kończy się, kończy się, można powiedzieć, rumakowanie, świeca się wypala, jest ostatnie tchnienie, ten płomień jeszcze rozbłyska, bach, i koniec, po zawodach. No i co, gdzie, gdzie idzie ta świeca? Pyta Budda swoich uczniów. Gdzie idzie świeca po śmierci? No, wykładu Buddy z oczywistych powodów nie słyszałem. Thich Nhat Hanh bardzo ładnie, tak spokojnie opowiada o tym, że ta świeca żyje w tym świetle i cieple, które się rozproszyło na wszystkie strony.
Obecność tej świecy nie znika, tylko zamienia się na ten impact, to poruszenie, które obecność świecy, obecność ciepła, obecność światła wywołało. Trudno temu zaprzeczyć, nie? To jest logiczne. Nie? To tak, tak jest. Tak jest. Gdybyśmy sobie wyobrazili, że my jesteśmy takimi świecami, albo gdybyśmy sobie wyobrazili, że są takie świece, które mają świadomość tego, że się świecą. <laughs> Mają świadomość tego, że to światło zostało im udzielone. Sama z siebie świeca się nie zapala, tylko to, to światło świadomości gdzieś w tej świecy rozbłysło i świeca ma świadomość tego, że coś jest, że ona jest i że to bycie świecy jest chwilowe. Gdybyśmy na moment poszli w takim kierunku, to moglibyśmy doświadczyć, że uświadomienie sobie, jak ja bym był taką świecą, wyobraźcie sobie, że tam z czubka głowy wystaje mi taki knot i się palę. I mówię do siebie, a to teraz jestem świecą, ale jeszcze przed chwilą ten knot był osobno. Parafina była osobno. <laughs> Wszystkie składniki były, były czymś innym przed chwilą, a po, teraz na moment wszystkie składniki zostały złożone, że tak poetycko powiem, do kupy i powstała świeca, czyli ja. No i się spalam. Każdy oddech jest procesem spalania. Tlen jest potrzebny do spalania, do wytwarzania ciepła i energii w komórkach.
Jak oddychamy, to się spalamy. Jak nie oddychamy, to przestajemy się spalać, ale przestajemy w ogóle żyć. <laughs> Tak to wygląda. Ale na moment możemy przyjąć, że jesteśmy świadomą świecą, która ma świadomość tego, że to tak się tylko nazwaliśmy świecą, a tak naprawdę to jesteśmy parafiną, knotem, płomieniem, takim procesem destrukcji, nie? Najpierw procesem powstawania jesteśmy, potem jesteśmy tym momentem zapalenia, potem jesteśmy procesem destrukcji, spalania się w ogniu krytyki. <laughs> I że to tylko tak się nazwaliśmy, że jesteśmy świecą. Przypominam, że w innym języku moglibyśmy się nazywać inaczej, ale że tak naprawdę to mm, tylko my sami, nasz umysł wyodrębnia nas jako coś odmiennego, no bo bez tlenu nie byłoby spalania, bez tlenu, którym przecież nie jesteśmy, świeca nie jest tlenem, nie? Gdyby, gdyby w pomieszczeniu był tylko tlen, to my byśmy się nie palili tak, jak się palimy, jak jest sporo azotu, nie? Powietrze to jest mieszanina różnych gazów, najwięcej jest azotu i tlenu jest tylko trochę i dzięki temu nie ma wybuchu. Gdyby był tylko tlen, to byśmy się nie palili, tylko byłby wybuch. By nas zmiotło. Ta świeca na czymś musi stać. Więc to my tylko nazywamy, że ja jestem tą świecą, która się zaczyna od płomienia i kończy na jakiejś podstawce czy podstawie, ale tak naprawdę ta podstawka musi na czymś stać. No. Żeby coś stało, to tam ten fundament też musi być na czymś. Nie? To coś może być płaskie i podparte czterema żółwiami czy czterema słoniami, ale takie dyrdymały prowadzą do nieskończoności, nie? Którą możemy zobaczyć jednym prostym wglądem, że aha, rzeczywistość istnieje, jest jakaś. Jest jakaś. Możemy wyodrębniać różne elementy, nawet w płomieniu świecy możemy wyodrębnić różne, różne elementy tego płomienia. Ale to nie zmienia faktu, że jest jakaś całość. I że ta całość jest zawsze. Czasami przybiera taką formę Czasami przybiera inną formę, czasami wydaje się, że naszym udziałem jest jakaś przemiana, że z czegoś niskiego, grubego, <laughs> twardego przemieniamy się w coś subtelnego, w jakiś zapach, w jakieś światło. A tak naprawdę wszystkie te procesy są tylko częścią większej całości, fragmentem takiego nieograniczonego, niekończącego się tańca. I kiedy tak popatrzymy na świadomość tego, czym jesteśmy, to musimy doświadczyć tej jedności z tym nieograniczonym w czasie i przestrzeni, niekończącym się i nie mającym początku tańcem. Ostatnio trafiłem też na taką rolkę Moojiego i Mooji zadaje takie pytanie, czy jesteś czymś materialnym, czy niematerialnym? A może tym i tym? Hmm? Gdybyśmy zobaczyli, że cokolwiek sobie odpowiemy, to, to będziemy mieć rację. Hmm? Ostatnio tak medytowałem z pacjentami i mnie właśnie olśniło, że, że cokolwiek, cokolwiek uważamy, nie? Czy ja siedzę jako człowiek, jako to ciało i ten umysł materialny, jak siedzę w piwnicy i medytuję, to jestem tym ciałem, tym umysłem, tym człowiekiem siedzący w piwnicy. Bardzo dobra obserwacja, to jest prawda. Jak jestem w tej piwnicy jako świadomość tego, co się dzieje, niematerialna świadomość, to jestem niematerialną świadomością.
Wtedy nawet powiedzieć, że jestem niematerialną świadomością, to powiedzieć <laughs> dwa słowa za dużo. Ale czasami bardzo użyteczne może być zaproszenie paradoksu. Nie? Ja jestem i tym, i tym. Jestem i materialny, i niematerialny. To jest prawda i to jest prawda. Jestem świecą i tym, co powstaje po spaleniu świecy, i tym, co było przed świecą, też jestem. Dlaczego miałbym... Co, nagle się pojawiła ta świeca znikąd? Nie, musiała być już wcześniej. W jakimś wosku pszczelim albo w jakiejś ropie naftowej. Z, z czegoś zrobiono tą świecę. W jakimś tłuszczyku <laughs> rekina czy wieloryba. Tam była już świeca. Tam byłem ja. Nie, nie ma innej opcji, ponieważ nie wzięliśmy się znikąd. To nie, nie stało się tak, że było nic, a potem bach, wyskoczyliśmy jako świeca albo jako człowiek, jako istota ludzka z tym ciałem i umysłem. Nie, nie. To, to, tak się to nie odbywa. To się odbywa tak, że coś przemienia się w coś. Nie? Jest taki przekaz, że na początku było słowo, stało się ciałem. Albo na początku był chaos, w innym tłumaczeniu tego samego przekazu, na początku był chaos. Z tego chaosu wyłoniło się coś, co jest uporządkowane, albo bardziej uporządkowane. I to coś uporządkowanego dąży do chaosu. Albo tak manichejsko, gdybyśmy powiedzieli, są dwie siły. Jedna dąży do porządku, do lekkości, jasności, dobra, druga do rozpadu, do śmierci, do zła. <laughs>
Ale zapachniało miętą. Miętą zapachniało.
Mhm. Co by to było, gdybyśmy na chwilę doświadczyli tego, że jesteśmy całością, nie jesteśmy fragmentem. Mamy w sobie możliwość doświadczenia tego, ponieważ to jest tak zwana prawda. Tak samo jak to, że jesteśmy materialni, to jest prawda. To, że jesteśmy niematerialni, to jest prawda. To, że jesteśmy i tym, i tym, to jest prawda. Doświadczenie całości jest bardzo przyjemne. Tak jak układanie puzli i wchodzi ten ostatni puzzle. <laughs> I aha, to już jest cały obrazek. Niczego nie brakuje. Wyszło słońce. Namaste.